Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg. Zapraszam na kolejną rozmowę dla kanału Verba Veritatis. Dzisiejszym moim gościem jest pani doktor Ewa Kurek, historyk. Witam Panią.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Dzisiaj porozmawiamy troszkę o przyczynach drugiej wojny światowej, o tym, jak wyglądała sytuacja w dwudziestoleciu międzywojennym, bo to jest coś, co rozpala po dziś dzień historyków i po dziś dzień wydaje się, że ta kwestia nie jest do końca przedyskutowana. I zacznę od takiego pytania, czy, czy już z końcem pierwszej wojny światowej było wiadomo, że, że druga wojna światowa wybuchnie, bo, bo są historycy, którzy zwracają uwagę na to, że sytuacja w Europie po pierwszej wojnie światowej to, było, to była taka sytuacja w zawieszeniu, to znaczy każde państwo chciało zyskać z tych protagonistów głównych, chciało zyskać coś więcej.
To znaczy o tyle, no trudno powiedzieć, na pewno nikt nie wiedział, że wybuchnie druga wojna światowa, umówmy się. Natomiast to, co w Europie było wtedy, ale to widzimy z perspektywy czasu, prawda, te ciągłe, nienasycone chęci panowania nad Europą niemiecką. I to nawet można powiedzieć, że to nie sięga pierwszej wojny światowej, tylko to sięga dziesiątego wieku po prostu, kiedy Niemcy postanowili po prostu otworzyć, budować i w pewnych momentach im się udawało święte Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego. Ja nawet wywodzę to, te, te, te germańskie mrzonki od roku czterysta siedemdziesiątego szóstego, kiedy Germanie zdobyli Rzym.
A nawet od dziewiątego roku naszej ery, kiedy, kiedy plemiona germańskie pobyły i wy, wyrżnęły w pień trzy legiony rzymskie bodajże.
No, no więc właśnie, ale umówmy się, od u, u, upadku Cesarstwa Rzymskiego, które upadło z powodu e, e, germańskich najemników, to to tysiąc pięćset lat, jak popatrzymy, to jest, to są ciągłe mrzonki, mrzonki, które w dziewiętnastym wieku nabrały takich realiów konkretnych, dlatego że Austro-Węgry, czyli Austria, Austriacy, to też Germanie, bo mówimy Niemcy yy, i Austriacy, to jest jeden naród, to są Germanie po prostu. W pierwszej wojnie światowej e, chcieli rozszerzyć swoje panowanie, weszli w konflikt z Turkami, z Rosjanami. Pierwsza wojna skończyła się, kosztowała miliony ludzi. Właściwie cała Europa odetchnęła, no z wyjątkiem Niemców, którą mrzonki tliły się ciągle. No i dojście do Hitlera, Hitlera do, do władzy. Potem trzydziesty piąty rok, ogłoszenie trzeciej Rzeszy. Hitler już trzyma w rękach wszystko, jest kanclerzem, jest Jest prezydentem, czyli wodzem, ogłasza się Führerem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Anschluss, to też zakłamanie historyczne, że Hitler zajął Austrię. Jak popatrzeć na źródła historyczne, łącznie z przekazami dziennikarzy radiowych, bo radio już wtedy istniało, to, to po prostu euforia. W Austrii euforia, że wreszcie Hitler, który tak naprawdę był Austriakiem, wrócił do siebie i, i znowu odbudowuje się idea wśród Niemców w tej tysiącletniej Rzeszy, która będzie panowała nad Europą, sięgała i szukała też szukała na wschodzie przestrzeni życiowej. Tysiąc lat wcześniej, około wieku dziesiątego, nazywało się Drang nach Ost, marsz na wschód. Te ciągłe, niespełnione marzonki Germanów o nie tylko od podboju zachodniej Europy, ale o marszu na, na wschód i tej, i tej budowy trzeciej Rzeszy na przestrzeniach i zupełnie nie, niewyobrażalnych. No i tak naprawdę trzeba powiedzieć, że Hitler po pierwsze został wybrany dobrowolnie w demokratycznych wyborach, więc to była decyzja Niemców, potem decyzja Austriaków, żeby się połączyć z Niemcami, wbrew traktatowi wersalskiemu, który kończył pierwszą wojnę światową w dziewiętnastym roku. Było zapisane, że nigdy Niemcy jako państwo z Austrią, jako państwo nie mają prawa się połączyć.
Pani, pani doktor porusza bardzo ważną kwestię, to znaczy tej rasy germańskiej, Niemców, Austriaków. Pani doktor mówi, że to wszystko jedno, ale chciałbym zapytać, nie, nie powiem, że polemicznie, bo to nie jest temat, w którym się specjalizuję, ale, ale tak z punktu widzenia historii, to tą formą narodową Niemców, zwłaszcza Prusaków, to był protestantyzm, formą narodową Austriaków to był katolicyzm. Przecież jeden z ostatnich następców tronu był nawet, jest cesarz Karol, nawet świętym Kościoła katolickiego. I z drugiej strony przecież dziewiętnasty wiek, mamy wojnę prusko-austriacką, bitwa pod Sadową, tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty rok.
No tak, ale w skrócie rzecz ujmując, bo nie mamy dużo czasu, to trzeba powiedzieć tak.
Proszę bardzo. Mhm. Tak.
Polska wyszła z rozbicia dzielnicowego średniowiecznego w czternastym wieku i się zjednoczyła. Niemcy z tego rozbicia dzielnicowego, można powiedzieć, trwały w nim aż do wieku dziewiętnastego, do Bismarcka, który złączył te bodaj trzydzieści sześć księstewek w jedno państwo. I Austria była taki, takim księstewkiem, które po prostu wybrało własną drogę i w dziewiętnastym wieku roz, rozpychało się, sięgało, sięgnęło po Bałkany i, i zrobiło się cesarstwem po prostu, tak? Także oczywiście to są detale i, i powtarzam, mamy tu zbyt krótki czas, żeby wchodzić w szczegóły, ale mentalnościowo To jest jeden naród.
Tak.
Bawarczycy też są katolikami. No na chwałę Bawarczyków trzeba powiedzieć, że w trzydziestym piątym roku Hitler w Bawarii nie wygrał. Natomiast Austriacy byli zachwyceni ideą Hitlera budowy trzeciej Rzeszy, faszyzmu, nazizmu i tymi wszystkimi ideami. Zresztą wśród Austriacy, to ja pokazuję, wyliczam te sprawy, proszę Państwa, w telegraficznym skrócie, pozwolę sobie tu przedstawić i, i, i książkę, która wyszła miesiąc temu, Europa trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, kto wspierał Hitlera, a kto z nim walczył.
Proszę pokazać tak do kamery tutaj.
Mówimy ciągle, Niemcy zrobili to, Niemcy zrobili tamto. Austriacy? Do Austriaków należały, wielu Austriaków było szefami obozów koncentracyjnych, obozów zagłady, najwyższymi urzędnikami trzeciej Rzeszy. I ci Austriacy są tak w świadomości naszej, nawet polskiej, spychani na bok niesłusznie. Ja wolę sformułowanie Germanie w, rozem-, w rozumieniu państwa austriackiego i niemieckiego. No w zasadzie można powiedzieć, wracając do, tych, do, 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 do drugiej wojny światowej, to trzeba pamiętać o Monachium. Wrzesień trzydziestego ósmego roku Hitler żąda od Czechów Sudetów i zbiera się w Monachium Rada Europejska, przedstawiciele Anglii, Francji, Włoch i mówią Hitlerowi, bierz sobie kawałek, kawałek państwa czeskiego, czyli te czeskie Sudety. Czesi nie mają żadnych szans, są niewielkim państwem. Potem w trzydziestym dziewiątym roku w marcu już wojska niemieckie wchodzą do Pragi, nikt nie reaguje. I to zaczyna się reakcja łańcuchowa i trzeba też powiedzieć, że w wielu krajach fascynacja ideami i faszyzmu, i ideami Hitlera. No i dochodzi do, oczywiście potem jest dwudziesty słynny pakt Ribbentrop-Mołotow. W sierpniu, dwudziestego trzeciego sierpnia Hitler dogaduje się ze Stalinem, bo to też są mity, że Rosjanie walczyli z Hitlerem. Przecież była wielka przyjaźń, jak się sięgnie bodajże nawet w czasach P R L-u wydana, ale niezła książka Kowalskiego o drugiej wojnie światowej, który cytuje źródła, korespondencję między Stalinem a Hitlerem. To była wielka miłość, wielka przyjaźń. Przecież i jedni, i drudzy, i Hitler, i Stalin byli po prostu ludźmi, którzy chcieli zawojować świat i tu ich drogi się zeszły. I czterdziesty pierwszy rok No, wybucha wojna, pierwsza wojna światowa. pierwszego września Niemcy wchodzą do Polski, a po układzie Ribbentrop-Mołotow Francja i Anglia daje Polsce gwarancję. trzeciego września niby wypowiada wojnę na papierze. Do dziś zwana jest to wojna papierowa. W tej, w tej, w tej gwarancji danych Polsce przez Francuzów i Anglików stało, że w ciągu dwóch tygodni rozpoczną walkę z Niemcami. Więc Sowieci czekają dwa tygodnie. Oczywiście ani Francja, ani Anglia nie rusza przeciwko Hitlerowi i wtedy Stalin wchodzi do, w granice Rzeczpospolitej. I też dziennikarze, różni pismacy dyskutują, a co by się stało, że Polska, że Polacy są... Kto ma szansę? Polska nie miała żadnych szans wtedy. Krytykują też nawet za czasów P R L-u, że rząd polski opuścił Polskę i uciekł na, przez Rumunię, przedostał się na emigrację. I dzięki Bogu, że to zrobił, proszę Państwa. Dlatego, że nie porzucił Polski, tylko to pokolenie międzywojenne, które odzyskało po stu dwudziestu trzech latach niepodległość, dla nich państwowość była święta. I dlatego rząd przez Rumunię przedostał się na emigrację. Gdyby rząd polski nie wyjechał z Polski, skończyłby tak, jak na przykład prezydent Estonii. Weszli Sowieci do Estonii, prezydenta, nazwiska nie pamiętam jego, i cały rząd wywieźli do, do łagrów na Sybir i bodajże w pięćdziesiątym czwartym roku prezydent Estonii zmarł w łagrze sowieckim, a Estończycy odzyskali jego prochy dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Gdyby rząd polski nie udał się na emigrację, państwowość Pols- państwowości polskiej by, państwowość by nie przetrwała, idea sama. A tak jednak był rząd polski w Londynie przez całą wojnę. Jak on, jego polityka zostawmy na boku, państwowość ocalił, emigracja ocaliła państwowość Polski. No i w zasadzie można powiedzieć tak w takim telegraficznym skrócie do drugiej wojny światowej, że jeśli chodzi o sprawy Polski, to no, trwa okupacja sowiecka, oczywiście setki tysięcy Polaków wywożone są na Sybir między rokiem trzydziestym dziewiątym a czterdziestym pierwszym. W czterdziestym pierwszym roku Hitler rusza na Związek Sowiecki, Radziecki i też w zasadzie w kwestiach Polski nic takiego, oprócz tego, że giniemy, że nas mordują, że i, i Sowieci, i Niemcy, to dopiero takim newralgicznym rokiem jest rok czterdziesty trzeci, proszę Państwa, kiedy pod Stalingradem i pod Kurskiem W zasadzie już wiadomo, że Hitler Sowieckiego Sojuza nie zdobędzie. Zaczynają się uaktywniać sprawy, sprawy polskie. A co jeszcze ważne, w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Sikorski, premier, podpisuje z Stalinem układ, tak zwany układ Sikorski-Majski, czyli nawiązują dyplomatyczne kontakty. No i to też jest dyskutowane, czy, czy Sikorski dobrze zrobił. Dobrze, proszę Państwa, bo dzięki temu uratował setki tysięcy Polaków wywiezionych na Sybir, żołnierzy, szukał oficerów. Okazało się, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, dwa lata później, okazało się, że polskich oficerów nie ma, bo zginęli w Katyniu i w innych miejscach kaźni. Stalin zrywa stosunki dyplomatyczne z Polską i już jest w innej sytuacji, bo wie, że Hitler będzie się cofał. Rozgrywa sprawę Polski już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, powołuje Związek Patriotów Polskich, szykuje armię, z którą przyjdzie zainstalować do Polski rząd w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Ten czterdziesty trzeci rok jest też tragiczny pod względem wypadków. Tak jak powiedziałem, w, w kwietniu odkryli Niemcy groby katyńskie. Dwa tygodnie później Stalin zrywa kontakty z rządem polskim. Do dziś do końca tak specjalnie nie wiemy, ale z inspiracji Moskwy prawdopodobnie w końcu czerwca aresztowany zostaje Grot Rowecki, dowódca naczelny Armii Krajowej.
A w lipcu ginie generał Sikorski.
Pięć, pięć, cztery dni, pięć, cztery czy pięć dni później ginie generał Sikorski. Więc Stalinowi wydaje się, że ma to wszystko rozłożone. Polską, Polskę podziemną i inne. Tu szykuje Związek Patriotów Polskich, który się składa z Wandy Wasilewskiej, córki przyjaciela Piłsudskiego, jako takiej ikony, ale resztę to jest cała masa Żydów, komunistów w tym Związku Patriotów Polskich. No i szykuje ekipę do objęcia, do objęcia władzy w Polsce. No i koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku to jest Teheran, gdzie, gdzie Churchill, Roosevelt i Stalin obradują o Europie. No i w sprawie Polski to tak naprawdę wytyczyli wtedy granice. Linia Curzona na wschodzie, na zachodzie, na zachodzie Odra. I Kończąc właściwie już, bo zbliżamy się chyba czasowo do końca, trzeba powiedzieć jedno, że ta druga wojna światowa przy różnych tragicznych zdarzeniach i zupełnie niewyobrażalnych stratach, ponad trzy miliony Polaków zginęło, trzy miliony Żydów, to y, trzeba powiedzieć o Stalinie jedno, że jak, jak tak patrzę na Stalina i jak czytam y, y, źródła na ten temat, to trzeba powiedzieć, że Stalin, ten, ten zbrodniarz straszliwy, on bardzo do, dobrze rozumiał Polaków. Doskonale. E, dwa powiedzenia, bo jest czterdziesty trzeci rok, Wanda Wasilewska, ten Związek Patriotów Polskich składa petycję do Stalina, żeby Polska, którą zajmą wkrótce, była szesnastą republiką. Na co to są historyczne, autentyczne słowa Stalina? Stalin odpowiada nie. Komunizm pasuje do, do Polaków jak siodło do krowy.
Bardzo, bardzo trafne spostrzeżenie akurat.
To bardzo traf, trafne. To znaczy, że on nas, Polaków, nasz charakterek znał. I że to, co się uda w innych republikach, w Tadżykistanie, nawet mhm. gdzieś w Mołdawii, w Polsce nie przejdzie. Więc zrobił nas po prostu P R L-em, czyli satelitą po prostu, ale nie zrobił republiką, nie zrobił Republiką Sowiecką. No i trzeba drugą rzecz powiedzieć z perspektywy, ja jako historyk, jak patrzę, będziemy mówić jeszcze o wielonarodowości, te granice między Odrą a, a, a Bugiem, czyli powrót Polski w granice, można powiedzieć, piastowskie, bo taka była idea, nie wyszła nam na, na złe, bo dlatego, że, że przez wieki mieliśmy ciągłe kłopoty z tymi, z wielonarodowością i z wschodnim, wschodnią częścią Rzeczpospolitej, o czym porozmawiamy w, w, jeszcze szerzej.
W innej rozmowie, a jeszcze takie ostatnie pytanie, żeby pozamykać te wątki związane z drugą wojną światową i to, co pani doktor powiedziała, czy to, czy to jest prawda historyczna, czy, czy można, mamy jakiś dokument, czy, czy słowa zacytowane, że ziemie odzyskane to jest rekompensata za powstanie warszawskie, za zburzenie Warszawy i za wymordowanie ludności Warszawy w dużej części.
W... Nie, ja widzę to bardziej, jest rekompensata za utracone wschodnie ziemie.
Mhm.
Za powstanie warszawskie nic, ani Niemcy nie chcieli nam płacić, a tym bardziej Rusy.
Mhm.
Także to jakieś nawet dziwne teorie snute nie ma, nie mają żadnego...
Mhm. Bo to jest argument pojawiający się właśnie w, a, pro, a propos też powstania warszawskiego, tak, że cele, czy cele jakieś powstania warszawskiego zostały osiągnięte mimo wszystko.
A propos odszkodowań.
I
Cele militarne żadne, cele jakiekolwiek inne nie.
mhm.
Powstanie, tak jak i inne dziewiętnastowieczne powstania, osiągnęły cel, bo zbliżał się komunizm. I my Polacy musieliśmy mieć jakąś ideę, jakieś, jakieś wzorce zachowań, a powstanie było heroizmem po prostu niewyobrażalnym. Moje pokolenie wychowało się na powstańcach. W podstawowej szkole w Kielcach, do dziś pamiętam powstańca warszawskiego, pan, pana Placka, bez nogi, który uczył nas, nas o powstaniu. Mimo że była głęboka komuna. Wychowawczynią w liceum była y, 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 Gosia Małgorzata y, Gałęzowska, sanitariuszka w powstaniu. Jak rozrabialiśmy w klasie, to ona tylko potrafiła wstać, ręce się trzęsły i mówiła: ja w powstaniu. I wtedy wszyscy cichliśmy. Promotorem moim był profesor Kłoczowski, powstaniec warszawski. Oni wychowali ta, powstanie warszawskie, jak gdyby, myślę, że mentalnościowo przeniosło ideę wolności w następne pokolenia. I to nie ma ceny. Gdyby nie ten zryw, nie wiem, czy powstałaby Solidarność. Nie wiem, czy, bo moje pokolenie to jest pokolenie Solidarności. Także rozważanie jakieś e, głupie i mówienie, że dostaliśmy e, ziemię zachodnie za powstanie warszawskie, no wróćmy do faktów. Teheran to jest listopad tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Stalin z Rooseveltem i, i z Churchillem ustalają gra-, granice przyszłej Polski i ustalają ją na, e, tę granicę na Odrze. I powstanie będzie za rok, więc y, łączenie tego
Nic już nie mogło zmienić postanowień konferencji w Teheranie.
dokładnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Instytutu Verba Veritatis była doktor Ewa Kurek, historyk i przy okazji przypomnę jeszcze prosto z drukarni książka Europa tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Kto wspierał Hitlera, a kto z nim walczył. Serdecznie polecam.